Rozpoczynamy dzisiaj drugą edycję studiów podyplomowych Executive Offshore Wind MBA. Ta druga edycja jest kontynuacją programu, który rozpoczęliśmy pół roku temu dla pierwszej grupy. Zawierać będzie wobec tego wszystkie te najważniejsze i najbardziej wartościowe elementy. Mamy również nadzieję, że nowi partnerzy i nowi wykładowcy, którzy pojawią się w programie, również wniosą do niego nowe wartości, nowe walory, nowe treści. Bardzo nas cieszy to, że program ten spotkał się z dużym zainteresowaniem zarówno słuchaczy, uczestników, kandydatów, jak również całego środowiska morskiej energetyki wiatrowej, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Podczas uroczystej inauguracji programu przyjmiemy w poczet słuchaczy Executive Offshore Wind MBA kolejnych 20 uczestników. To są osoby, które przyszły do nas zarówno z firm, które działają w branży energetyki morskiej. Często są to ci liderzy tego rynku, ale także firmy, które liczą na to, oczekują tego, że staną się uczestnikami łańcucha dostaw w ramach budowy morskich farm wiatrowych. W tym gronie znalazły się oczywiście również osoby spoza sektora energetyki morskiej. To są osoby, które swoją przyszłą karierę projektują jako tę właśnie związaną z tą dziedziną biznesu.
Pokażemy tutaj jeden z naszych dużych projektów, w których byliśmy odpowiedzialni za fazę projektowania, nadzór nad budową, transport, instalację oraz składowanie tych materiałów. Projekt był bardzo skomplikowany, składał się z wielu komponentów, użyliśmy tam aż dwa nasze główne statki i całą masę jednostek pomocniczych. Wierzę, że będzie to ciekawy dodatek do studiów, taki realny styk z prawdziwym biznesem.
I decided to join this master because the program is very attractive. It's the only one offered in Poland and compared also with the other kind of master offered in the other part of Europe. It's more practical and it's more business oriented.
Zdecydowałam się podjąć studia na Uniwersytecie Morskim, studia podyplomowe z MBA, po to, żeby zdobywać doświadczenie menedżerskie, czy zdobywać wiedzę menedżerską w dziedzinie offshore.